Debilis.
Też. <laughs>
A, to się ten Sega Football Club Champions nazywa.
Okej.
Z nazwy myśli, bandyci.
To siala znów EA <laughs> Sport FC. I od wymyślania nazw gier mają chyba mało płacone.
Okej. No widzisz.
Czy my czegoś podobnego kiedyś nie jechaliśmy?
Możliwe.
Nie wiem.
Mam takie wrażenie.
Pierdziele, nie.
No to jest, ale to jest to samo, no.
Nie.
To jest to samo.
Nie. Nie.
Samo.
Ja tylko mam flashbacki.
Wiesz?
<laughs> Mam takie dziwne wrażenie, że już to kiedyś jechaliśmy.
Na poprzednim kanale żeśmy to jeździli. Na poprzednim kanale miałem to nagrane.
No, tak. Hajki, hajki.
Nie przejechałem tego.
No to teraz na nowym kanale.
Boże.
To całkiem niedawno to było.
No też mi się tak wydaje.
Tak.
No
No.
2 miesiące temu.
nie wiem, ale pokazywało, że nie zagrane, więc no.
No, wesoło, fajnie. Trzy
Mnie też na
A.
okrążenia.
końcu mnie wysłało.
Trzy okrążenia, kurwa ma.
Nie, a, no, nie tak samo.
No to jest na samym końcu, co?
A, w tym samym miejscu wypadłem.
Dobra, przyjechałem.
Nie da się tu wjechać, nie da się, kurwa mać. No końcówka jest zwalona.
No.
No.
Ale ja nie wiem czemu, nie wiem, od czego to zależy, że graliśmy, a pisało niezagrane, no.
No przy tym wieżowcu wyrzucam od razu.
Znaczy się wiadomo, że ten Rockstar Games Launcher, czy jak mu tam ten Rockstar zepsuł.
No.
Tak. No, nie ma to jak zwalić na launcher gry. No, logicznie.
Znaczy się on i tak... Co?
Logiczne.
Ale akurat ten lubiłem, bo ten Xbox for Life, czy jak mu to tam było? Nie pamiętam jak to się na ten Microsoft for Life, nie pamiętam.
No to co?
Tamto to było odwalone.
Yeah, baby, przyjechałem.
Jest.
A ja nie.
Okej.
<laughs>
Bakaż dwa razy trzeba.
Nie pamiętam jak to się...
Trochę tu posiedzimy, no.
Tak, GTA 4 było na tym launcherze.
No tak.
Na szczęście już nie jest.
Dobra, drugie. Okrążenie skończone.
Jest.
A. Mi się dopiero zacząłeś drugie.
O kurde.
Bym się zdziwił.
Nie. No i trzecie.
Oj, oj.
Znaczy się, patrzcie, jak to fajnie wychodzi, że co generacja gry na innym launcherze. <laughs> GTA 4 było na swoim, GTA 5 jest na swoim i GTA
No tak.
Tak.
6 będzie na nowym.
No i XD w tą platformę walnąłem na dole, no kurwa no, nie mogę.
A ja wypadłem z drogi.
Fajnie. Fajna gra.
No fajne, GTA.
Ej, dupie.
Aj.
Pytanie, ma ktoś tą starą stronę GTA?
Jaką starą?
Rockstarową? Z tablicą?
Jak którą starą?
Z tablicą na Rockstar, na stronie Rockstara? Bo nie ma już dostępu do niej, a wypadałoby.
Jak nie ma dostępu? Nie no,
No nie ma, bo...
Jeszcze Social Club, czy co?
działa dalej. Tylko kilka funkcji jest powłączane.
Social Club, czy co?
No bo nie widać właśnie, jak się playlisty tworzy.
A to nie.
Teraz. Na tym nowym, kurczę, wypadłem.
Jedyne co ten, usunęli to możliwość wchodzenia kogoś na profil.
Okej.
A to też zresztą.
Trzecie.
Nie wiem po co.
Nie wiem po co.
Dobra, mamy to.
Może czas nie przyjadę tego, super.
No jest. Czemu nie mam?
Czemu
Nie? Nie? Nie?
ten jest zmodowany?
Model zmodowany.
<laughs>
Nie mam pojęcia.
Nie mam pojęcia.
What the shit.
Mazu zmadowany.
Nie jest pomyłka jak coś, spokojnie, tylko to jest zwykły wyścig. To jest hajs jakiś.
No. Już czwarty dzisiaj.
No. Tak.
Oj!
Aha. Dobra.
<laughs> Ale mnie konia zrobił.
I kurczę, bardzo dobrze.
Tak.
A gdzie jest Michael?
To, a, Michael to tam.
Nie trafiłem, wyleciałem.
To nie, dobrze jednak.
Ach, no tak w dupę.
Ale ładnie mnie konia zrobił.
No tak trochę. Chciałem ciebie wywalić też i sam wypadłem.
Nie no, nie wiem, jak ja się wleciałem z powrotem, tak szczerze powiem.
Sobie zobaczę później, <laughs> jak gdzie to było.
Mhm.
Weź to.
Uuu, jaki bączek. Uuu.
Dobra, dobra.
Co?
Coś tam.
Stoję. Dzięki.
Jeszcze boosta, no nie mogę, no.
Wyratował go. Wyratował.
Dzięki. Pomogłeś.
Jeszcze boosta dostał z tego, nie mogę.
W sumie skill się uratował dopiero.
Skill issue.
Tak.
Michael, chcesz to powtórzyć?
Uwaga, ma rampę.
To zależy.
Chodź.
Rampę ma, uwaga.
Holy shit.
No prosto.
Butelkę leci. Butelkę wleciał. O!
O.
Piwerko.
<laughs>
To nie skręca.
O.
Będzie problem.
Znowu czarny bok domu.
Dzięki, naprostował mnie. Janek.
Spokojnie, nie ma problemu.
Stało się.
Jedziemy gaz, jedziemy.
Gorzej, bo teraz będzie miał mega rampę. A nie, mega rampą chyba nic nie powinien zrobić.
Taka rampa.
No nie zdążę nic zrobić, bo jesteście mi na plecach teraz.
No niby tak, no.
Mnie biło w ścianę, super.
Zdążę, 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 zdążę! Zdążę!
Kurde, to wierzę.
No tak.
Masz kółka, czy nie masz kółek?
Mam kółka.
Aha.
Kółka bym stracił, jakby to był czołg.
Pomyliło się.
<laughs> Widziałeś jaki trikers, kurde, widziałeś? Fajne, nie?
Nie.
Nie fajne, nie.
No fuck, się Aj.
Tak to ja też mogę.
To ja też mogę.
Nie.
Michael!
Lec, uważaj, kurek.
Ty tu słoneczko jest! Tak, gadu, gadu!
Gaz.
Teraz też nie zobaczył.
No.
Uważaj plecy, uważaj plecy. Ale go tam.
Chodź, pomogę ci.
Co ty mu robisz? Zostaw go.
No pomogłem mu, zobacz jak szybko wjechał, no.
Przeholował.
Kurde, fuck. Faktycznie, no.
Pomogłem, a jeszcze się na mnie drą, no. O kurde.
No, no.
Niech się nie drze.
Ty, gadu, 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 gadu.
Ja to gadu.
A to było fajne gadu, gadu. W sumie nadal jest, znaczy się po części.
Tu już nie jest gadu gadu.
No, dlatego mówię, że po części.
Ej.
O nie, on teraz ma.
Ej, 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 kilka damy.
<laughs> O nie, on ma boosta ode mnie.
Masu. Kilka damy. No, mam.
O kuzio.
Nie no, nie dogonię was.
Będę...
Nie ma szans.
A, widziałeś jakie triki za triki? Ale może Janka bić jest pierwszy.
O, co jest?
Co jest? <laughs> A, bo to ten modyfikacja dlatego.
Identyfikacja wydechu, te sprawy.
Tak.
Jeszcze konia tutaj brakuje, tak jak w mapie.
Mhm. Ale szybko, kurde, na tym face to face.
Co?
Szybciutko.
Szybko, no.
A ja czekam na RC w końcu.
Na co czekasz?
Na RC piszę, że RC tu jest ten, znaczy się nazwa RC, no to...
Pewnie ostatni pojazd będzie.
O kurde.
Gdzie?
Ła.
Hehe.
No, ale mnie wydupiło.
Czekajcie. Się udało.
Janka możesz znieść.
Bolidem.
No.
Powodzenia.
No, dobra.
Przecież bolid jest mocny.
Ale już nie zajadę.
Mhm.
To jest mocniejszy, dawaj.
Duchem byłem.
Chyba nikt. Chyba nikt jest mocniejszy.
Duchem byłem.
No bo ty jesteś? A ty jesteś. Ty. No za to właśnie.
No wracasz ze mną, a nie. Michael, ja go trzymam.
Ta?
Fajnie, że wiecie, fajnie, fajnie stało.
Kurde. Celownik mi się zepsuł.
A.
Trzymaj go, trzymaj go. Dasz radę.
Nope.
Mhm. Aha. Okej.
Nope.
Instrukcje były niejasne.
<laughs> Jak nie ja.
Tak, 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 bez kitu. Bez kitu.
Tyle się z Jankiem bawiłem, że go dupnąłem. O nie, on ma tego fantoma.
Mam, no to prawda. To może zrobić. No tak.
Nice.
Będzie wpierdol.
No dobra. No nie bije. Chociaż mógłbym, ale nie bije.
Michael, wie, że jest coś takiego jak S?
Naprawdę? Myślałem, że nie ma.
S?
S jak...
Że łatwy?
Aha.
S jak spi...
S jak hamuj
Syba?
Nie będę go...
samochód.
Schamuj samochód, okej.
Ja dup, no pewnie, jeszcze taki nie stary. Pewnie, pewnie, no. Ja pi.
On lata. On mi spadnie.
O, dzięki, dzięki. Hamulec.
No, S jak hamulec.
Gdzie tam S masz?
Hamuj się. Hamuj się.
Schamuj się.
Hamuj się.
Samoluj, no.
Samoluj.
Samoluj, no.
Samobój.
Samoluj się.
Samoluj się.
Janek będzie do bicia.
Nie będę. Zgadza się.
Policyjka. Mhm.
Duchem był, co on ci zrobi, no.
O, no bo.
Mhm.
Nie przeskoczę. Nie przeskoczę tego, no.
<laughs> Nie wskoczysz.
Jakby jakiś rower miał czy coś, to bym go walnął, no.
Oj.
Garbuza ma. Ale było blisko. Żeby się wywalić.
No, to masz przerobione.
Volkswagen.
Pa!
Ja mam przerobione, ale teraz nie jako mój. Tylko losowo.
Też mam jakieś dziwne.
Jak ja szybki, to je.
No. Potwierdzam, szybki.
Bill. Nie bądź taki szybki Bill.
Kiedy dziś? Mieć bali rampę i nie móc nikogo ubić, no.
Skręcać, żeby to... Że smutne.
No, bez kitu.
Smutne trochę. Może zatrzymałbyś się.
Nie.
No tak.
Nie.
No.
Tak?
Nie.
Tak?
Nie. Nie bądź taki szybki dziś.
No, bez kitu.
Dobrze, hamulec włączyłem. Mhm. Idę, idę.
Coś kogo będzie kurde zapasna.
Bardzo.
Ta karetka co chwilę widzę jest.
No tak.
No tak. Szybciej, szybciej. O,
What the fuck?
<laughs>
The fuck? Co jest?
chciałem ci podziękować, ale ja się powstrzymam.
Ale jak się dziwnie wydupiło.
No. Zrespiło mnie w powietrzu po prostu.
Kurde no. Takim.
A, trzeci. Pobite gary. Ja się tak nie bawię.
No.
A i zobacz, może ci nie ma w kuchni.
Byłem.
Ta?
Mhm.
To idź jeszcze raz. Idź jeszcze raz, tak na szybko.
Mhm.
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 Wygra chłopie. Wygra chłopie, wygra.
No chłop metę ma.
Jaki to trafię.
No nie wygram, bo mam garbusa.
O.
Garbus jest szybki akurat.
Ale wasze przebijki. Michael, dawaj, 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 dawaj.
A wypadł? No dawaj, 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 dawaj.
By mnie nawraca, no.
To ci mówiłem już 100 razy, żebyś się nawrócił.
<laughs>
Michael jest tam, dobra, wygrał, wygrał, wygrał. Michael wygrał, o ile się nie zdupi. W końcu.
Jeszcze walka drugie, let's go, dawaj. Oj. Ty przeżyłeś? Ty przeżyłeś?
Co się tam stało?
Czy ty przeżyłeś? Dobra. Jadę jeszcze raz, okej.
No to się...
Okay.
Wciąż mnie namazał, czy tak nie bardzo?
Czy...
Loadingi.
Biega chłop. Znaczy biega, no drugi zgadzam.
Dobra, Michael wygrał, to najważniejsze. W końcu.
Tak.
Co jest?
W końcu.
Ej, ej.
No on jedzie, czy on nie jedzie?
Jadę, jadę.
Trochę widzę skam na tej mapie, bo nie było RS-a.
No.